Myślę, że warto zrobić jeszcze face to face Xayoo i Konopa i mam nadzieję, że jeden drugiemu coś tam szczeli. <laughs>
Lepę.
Pamiętaj, Konop, że Xayoo obraził twoją mamę.
Pamiętaj, że mam okulary. Dobra, teraz. Ale mu w cymbał wyjebę.
Jesteś brzydki z bliska, ja pierdolę.
To jest twoja opinia, masz prawo tak uważać. Szanuję to.
Słuchajcie, Xayoo, Konop, Fame MMA 15. Wielkie brawa dla panów.